To był moment na wspomnienia, wspólne spędzenie czasu i życzenia. Nadchodzące święta celebrowały osoby starsze oraz samotne. To już kolejny rok, w którym Centrum Usług Społecznych zaprosiło na wspólną wigilię. Wydarzenie rozpoczęła msza święta w kościele Dobrego Pasterza w Nagawczynie. Dzieci wprowadziły wszystkich w bożonarodzeniową atmosferę, śpiewając znane pastorałki.
Okres Świąt Bożego Narodzenia, bardzo ważny czas, bardzo taki rodzinny i bardzo się cieszę, że możemy się właśnie dzielić tym czasem osobami samotnymi, starszymi właśnie z terenu gminy Dębica. To ten wyjątkowy klimat właśnie wspólnego obcowania z drugim człowiekiem, dzielenia się opłatkiem, dzielenia się dobrymi również posiłkami.
Zapraszamy na te spotkania też osoby, które uczęszczają do Dziennego Domu Senior Plus. W tym roku też po raz pierwszy są z nami uczestnicy Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Kochanówce.
Podczas wigilii dla osób starszych i samotnych nie zabrakło łamania się opłatkiem oraz tradycyjnych świątecznych potraw. Złożono również życzenia. Jak mówili uczestnicy, najważniejsze jest przede wszystkim zdrowie.
Na święta i na każde święta i każdy dzień możemy sobie życzyć zdrowia, zdrowia, zdrowia.
Zdrowia przede wszystkim życzymy, bo to jest najważniejsze. Jest dużo osób schorowanych, które potrzebują opieki, nie tylko opieki, miłości, no i funduszy przede wszystkim, tak? Bo to jest istotną sprawą dla nich.
Mieszkańcom gminy Dębica i nie tylko, powiatu dębickiego, całej Polsce życzę spokoju, spokoju, wytchnienia, bo nadszedł czas, kiedy jesteśmy rozpędzeni.
Dużo też zdrowia, no i takiej świątecznej atmosfery.
Nic więcej, jak będzie zdrowie, będzie wszystko.
Dużo serca dla tych wszystkich osób, które też są samotne i stąd tutaj jesteśmy, żeby trochę móc z nimi spędzić czas.
Takiego spokojnego czasu, refleksji, refleksji nad samym sobą, refleksji nad wcieleniem Jezusa Chrystusa, który do nas przychodzi.
Zdrowych, pogodnych świąt, tej bliskości rodziny i tego, żebyśmy się w te święta czuli bezpiecznie, czuli się zaopiekowani i wspólnie je przede wszystkim spędzili.
Życzymy głównie zdrowia. Drodzy Państwo, wszystko inne możemy wypracować, możemy stopniowo osiągnąć, ale to zdrowie, które będzie nam przyświecać codziennie, daje nam tą siłę i energię do tego, żeby spotykać się razem, żeby spędzać czas razem.
Radości przede wszystkim na te święta, zaznania takiego ciepła rodzinnego.
Zdrowia, miłości, spokojnych świąt, Bożego błogosławieństwa.
Wszystkim seniorom z naszej gminy życzymy wesołych świąt.
I przede wszystkim dużo zdrowia.
Gore gwiazda Jezusowi obłoku, obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku.